Siema, z tej strony QualkO i witajcie w nowej serii z gry Minecraft. A teraz tworzymy nowy świat i zapraszam do oglądania. Dobra, jesteśmy już na świecie. Zebrałem się trochę mięska, żeby i przy okazji zobaczyłem, czy ten świat się nadaje do nagrywania, czy nie jesteśmy, nie wiem, na wyspie 1 na 1. No ale jest wszystko git. Jest miejsce nagrywania fajne. O, króliczki nawet są. Dobra. Trochę mi zacina. Leciutko, ale to tam. Never mind. Może w następnych odcinkach będzie lepiej. Łowcę będę sobie bił na razie, żeby mieć na łóżko. A nie, już mam na łóżko. Dobra, to ją szybko zaciupię. Miejsce jakieś fajne pasowało znaleźć. Drewno na szybko pokopię. No i tak. Chciałbym rozpocząć serię z Minecrafta, wiecie. Jakoś się porządnie rozbudować, stworzyć chałupę, bo mówią niektórzy, że Minecraft to jest zła gra, że Minecraft to jest dla dzieci itp. Ale Minecraft nie jest złą grą, szczególnie na single player, na multiplayer to się czasami zgodzę, że serwery wszystkie są tak zawalone dziećmi i wszystkim i kurde, no serwery są już niefajne, ale Minecraft na singlu jest taki masny fest. Dobra, ja nie wiem, idę przed siebie, kurde. A zmniejszę sobie jeszcze tylko o, na 9 hanków, szanków, kratek. O, chyba przestało lagować. No to git. Nadal nie widzę jakiegoś fajnego miejsca, bo wszędzie tu jest ten nieładne drewno. Nie lubię tego drewna. A nie, tu jest to ładne drewno. No nie, zaraz będę musiał umierać z głodu. Jakie zwierzęta by się jakiekolwiek przydały, kurde. To jest woda. Wody no thanks. No żadnych zwierząt. Nie wiem. O! Tam jest fajne miejsce na zamieszkanie. Tam na pewno będzie dużo... O, kury. Najwyżej, nie wiem, czy w tej wersji się jeszcze zatruwało. Najwyżej się zatruje, nie wiem. Dobra, żryj. Dobra, nie zatrułem się. Nie zatrułem się, dobra. To na szybkości przypłynę.
Dobra, tu są te drzewa, które lubię, bo te zwykłe. Z nich jest najładniejsze domki są, kurde, i wszystko. O, lawę słyszałem. I rzeczywiście w takich miejscach są te zwierzęta. O! Świnia. Dwie. Więcej niż dwie. Dobra. Mam mięso. To stworzę tak. Crafting. Patyki. Pyk. Kilof. Pyk. Kamienny kilof. Kamienny kilof, dobra. I kupimy żelazo. Ale wiecie co, ten odcinek bym nie chciał poświęcić na kopanie żelaza. Ten odcinek taki, wiecie, żeby się rozejrzeć i zbudować jakiś tam prowizoryczny dom, który byśmy rozbudowywali. <laughs> Polski język, trudny język. Który byśmy rozbudowywali z odcinkami, ale kiedyś byśmy się wybrali jakąś, nie wiem, podróż wielką, masną. Dobra, w tamtą stronę, bo tam są bagna jakieś, to nie dziękuję. O, pieseły. Piesów nie ma co bić. Piesły są dobre, jak nie biją. Coś do jedzenia potrzebuję. Przepraszam bardzo. Cokolwiek. Jeszcze. Bracie coś drze, bo przegrywa w Robloxie. XD. <laughs> Nie drzyj się! Nie ma tu żadnych świń. Halo? Nic tu za cholerę nie ma. Lagi mam jak... Kurde no. Same piesły, a z piesełów, z psów nie można zrobić kotleta. Chyba. Nie wiem, może w azjatyckiej wersji Minecrafta <laughs> by się dało, no ale...
Nadal nie ma tutaj zwierząt. Czyżbym trafił na świat wegański? O, tam jest fajna łąka. Na łąkach takich są zawsze zwierzątka. Już się noc robi, a ja nie mam domu. Nie mam domu, nie mam schronienia, nie mam życia. Są tu jakieś zwierzęta? Nie ma no! Ja bym sobie chciał nagrać jakiś fajny odcinek, co nie? Wybudować się ludzie. Ale jak tu cokolwiek zrobić, jak zaraz umrę z głodu? O, może kozły dają mięso. O, wioska! Wioska! WIOSKKA. Chyba. <laughs> Na haju, kurde, jestem. Znaczy nie, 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 policja, do widzenia. W wiosce jest... O, krowy! But I don't will kill Ej, światło mi samo zgasło w pokoju. Halo, duchy. <laughs> Krów na razie nie będę zabijał. Jak mam tutaj marchewkę. Jak już mówiłem, pewnie to świat wegański, to dziękuję. Ja zjem marchewkę. Ale ty pobiegnie. Kurde, sprinta włączył. Ziemniaki, jak się usmaży, to będą takie masne, wiecie. Takie good fest. No i trochę tego bym sobie zebrał. Dobra. Ile tu świń. Dobra. Oh shit, creepa. Dobra, wchodzę na szybkości. Do widzenia panu. Tworzę ten łóżko. Sorry, muszę cię zabić. I idziemy na szybkości spać. I teraz jak się wyśpię tam, to wiecie, w Minecrafcie. <laughs> To, no dobra, wyspany jestem tutaj, wiecie, masno fest. Dobra, ile tu jest jedzenia?
Dobra, to dobrze. Uratowywany jestem. Albo wiecie co? Stworzę sobie miecz. Ile to zabiera? 3 ataku. A miecz drewniany? 4 ataku. Zniszczone. I nawalamy. O, a teraz światło mi się znowu zaświeciło. Dobra, zabiję creepera. Bez dźwięku, ale go zabiję. Nie wiem, czego jego dźwięk mi się wyłączył. Może efekty mam wyłączone, sam ten. Ja music wyłączyć. Dobra. Teraz jest chyba dobrze. Dobra, jeszcze tylko kilka krów. O nie, tylko żeby psiaka nie uderzyć. Bo się rzuci na mnie horda. Dobra. Teraz zbudujemy sobie tutaj domek, tak obok. Tu jest taka fajna farma tych wszystkich krów i wszystkiego, więc... Albo dwie krowy zostawię, żeby tam żyły. Żeby najwyżej populację odnowić. Okej, teraz to. I... Dobra. Teraz drewno. Drewno na dom... Au, drewno na dom się zawsze przyda. Mi się zawsze się przyda. No, drewno trzeba sporo. Drewno trzeba, nie wiem, 2-3 staki. Taki najprostszy domek. Co prawda mógłbym sobie zamieszkać tam w wiosce, ale wiecie co, ja bym tam się chciał usamodzielnić. Przynajmniej w Minecrafcie. A, to teraz powinno być taki, wiecie, o, taki, że się śmieją ludzie, bo taki suchar to był. <laughs> Dobra. Jeszcze. Ile mam teraz? No, stack będzie? Staki 39. Jeszcze trochę, jeszcze.
Na razie bym sobie zbudował taki dom, taki wiecie, najgorszy kwadraciak, jaki istnieje w ogóle ever. A rozbudowałbym go w kolejnych odcinkach. Dobra, mam sporo masno fest drewna. Więc wezmę te, to się nazywa, sadzonki z tych drzew. I je tutaj na nowo posadzę. Dobra. Gdzie bym się wybudował? Mniej więcej tak, tutaj gdzieś. O, koń mi wszedł. Idź mi z tym koniu. Nie, tego nie ma sensu jeść, bo to daje mi po pół tego jedzenia. Dobra. Dobra. Taki najprostszy kwadraciek ever jest zrobiony. A znowu mi światło zgasło w pokoju. Halo. Duchy. Stop it. O, darmowe pochodnie. To się przydadzą. Się darmowe. <laughs> No nie darmowe. Kradzione. <laughs> Tutaj jest jakaś kopalnia? Chyba tak. Nie. Ile tu zwierzątków? O, jest kopalnia, dobra. W którą stronę? W tą. Po węgiel. Jest węgiel. Dobra. Teraz. Trzeba wydobyć trochę żelaza. Węgla się przyda sporo. Wiecie, jak węgiel, to węgiel to jest podstawowy surowiec, tak jak dirt i kurde, wszystko.
Dobra, teraz trzeba sprawdzić, czy nie ma tutaj żelaza. No, teraz się światło zaświeciło na normalnie sekundę i zgasiło się znowu. Normalnie mam duchy tutaj w pokoju. Nie mam tutaj potworów na razie, więc easy peasy. O, jest węgiel. Żelazo. O, kolejne żelazo. Dobra. O, więcej żelaza. O, chyba słyszę szkieleta. Dobra, to wychodzimy. Okej, jestem już, wychodzimy. Pyk. Na powierzchnię znowu. Nie, nie tędy. Tutaj są jakieś nietoperze, to tam. Nietoperzów to nie potrzeba tutaj nam. Więc nie będę ich zabijał, ale też nie będę ich brał czy coś. W ogóle się da brać nietoperze. Okej, wychodzimy. Ile ja mam? Kobla. Kobel jeszcze. Z 12. Potrzebowałbym na piecyk oczywiście. Albo nawet 2. Dobra. Pyk, pyk. I lecimy. Gdzie był mój dom? Tamtą stronę chyba gdzieś. Tak jest, tam stoi. Stoi moja piękna platforma obywatelska. Wejście bym zrobił gdzieś raz, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10. Raz, 2, 3, 4, 5. Nie wiem, czy to dobrze policzyłem, ale Dobra. Tutaj ten crafting. I robimy ten. Co to było? <laughs> Koń, dobra. Pyk i przetapiamy ten. No ten, o! Żelazo. Już mi się język plącze. Dobra. 3. 3 potrzebuję. Kurde, noc się robi, więc szybko jeszcze się prześpię. O, to chyba mi się zrobi tam wszystko, cały ten węgiel powinien się zrobić. A nie, tutaj czas w grze, w tej wersji się chyba nie angażuje. Dobra, ma. Czy tam była krowa na... No. Myślałem, że widziałem krowę na drzewie. A, tak, <laughs> widziałem krowę na drzewie. Ten, teraz jeszcze trochę drewna tutaj. Dobra. Fajnie teraz mam żelazną i się drewno kopie o wiele, wiele szybciej. Okej, dobra. <clears throat> Dobra. Muszę odetchnąć, bo biegłem, kurde, na dupo. <laughs> Na leśnika. Ścinamy dalej drewno, ile już mam? Poczekajcie. Sporo. To wracamy do doma. <coughs> O! Ej, właśnie był taki dźwięk w Minecrafcie, taki wiecie, taki niby co miał emitować taki straszny dźwięk i akurat w tej samej sekundzie zgasło mi światło w pokoju. Ten łopatę mu się stworzył. Pyk. Wiecie, ten dom to taki na razie najzwyklejszy kwadraciak, jaki w ogóle istnieje. Dobra. Drewno.
A i wyszło. Dobra, pyk. Okej. Tak, zrobimy. Pyk, pyk. Ładnie. Pyk. Stworzymy schodki. Pełno schodków. Ile wyjdzie? 40. Powinno wystarczyć. Nie, to chyba ta wersja, gdzie się schody nie tak. Tak nie. A nie, robią się, dobra. To ładnie. Bo ja gram na dość starej wersji 1.8. Więc myślałem, że tu się jeszcze nie robią, ale nie, robią się, robią się, więc fajnie. Dobra. Tak. Nie, co tu się stało? <laughs> Co tu się stanęło? Tak, o. Pyk, tutaj tak zrobię. O, nie, <laughs> nie trafiłem. O, dobra. Jeszcze trochę. O nie, nie chcę tego. To i... Tak, raz. O, dobra. Tak, tyle potrzebuję na razie. Dirtem to wykopię, bo dirt się na szybciej niszczy. Tak. Nie wiem, czego to się tak dziwnie buduje, jak... Ja nie mam porównania nawet. No. Te schody to mają dziwną mechanikę budowania się. Dobra. I teraz... Tak.
Idealnie. Tak, teraz to zniszczyć. Myk, myk. Dać pochodnie. Tak. Dobra. No to ludzie, to tyle na dzisiaj w tym filmiku. Jak widzicie, mój kwadraciak jest. <laughs> Jeśli chcecie widzieć kolejne filmiki, to nie zapomnijcie dać łapkę w górę, komentarz, nie wiem, udostępnić filmik babci, jeśli wam się spodobał. No i ja zapraszam do kolejnych filmików. Trzymajcie się, cześć!